Proszę Państwa, zapraszam następnego mówcę, referenta, pana profesora Zapałowskiego. I tak jak mówiłem, pan profesor wygłosi referat pod tytułem Pomnik w Birczy jako przykład konfliktu prawdy historycznej z polityką historyczną państwa. Bardzo proszę, panie profesorze.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście w czasie się zmieszczę, proszę nie patrzeć na ilość tutaj kartek, które mam przed sobą. Powiem Państwu, pisząc przez ostatni tydzień referat, okazało się, że temat, który sobie postawiłem, będzie zbyt płytki, jeżeli go tylko umieszczę w sensie problemu jednostkowego wycinka te, tego, proszę Państwa, pomnika. Ponieważ tło jest znacznie ważniejsze niż cały proces związany z walki o to upamiętnienie w formie napisu na pomniku. Proszę Państwa, tak naprawdę badając te problemy od lat, coraz kiedyś zwracałem bardzo dużą uwagę na faktografię. Dzisiaj zaczynam coraz większą uwagę zwracać na procesy, które towarzyszyły tej faktografii, tym zdarzeniom i które, można powiedzieć, w pewnym sensie narzucały pewien tok wydarzeń, do których doszło na tym terenie. Mamy oczywiście obiektywne, olbrzymie trudności. Pierwsze trudności to jest to, że mamy, że archiwa kijowskie są w rękach nacjonalistów ukraińskich. I druga rzecz to, czy Rosjanie kiedyś udostępnią i czy w Polsce znajdą się pieniądze i badacze, bo to są miesiące badań, żeby przejrzeć archiwa rosyjskie. Dlatego też na tym etapie mogę stawiać tylko pewne tezy, które, do których coraz bardziej się skłaniam, a które coraz bardziej mi obrazują troszeczkę inny, można powiedzieć, tok wydarzeń. Bardzo ważne jest także to, że większość ośrodków naukowych w Polsce zadaje historykom jakby wycinkowe prace, które mają znowu bazować na faktografii i z tej faktografii wycinkowej wysuwać wnioski. I, i dlatego też jest bardzo ważne, żeby młodym historykom po prostu wskazać pewne tematy badawcze, kąt, pod jakim kątem to badać. Proszę Państwa, powiem Państwu w ten sposób.
Coraz bardziej skłaniam się do tego, żeby twierdzić, że wydarzenia, do których doszło na ziemiach Rzeczypospolitej po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, które zostały przy Polsce, mają troszeczkę, może nawet bardzo inny charakter niż te, z którymi mieliśmy do czynienia na Kresach, które żeśmy utracili. Ponieważ to, co się działo tutaj, tylko miało, można powiedzieć, pewną taką y, wspólny mianownik w okresie, kiedy te tereny były pod okupacją niemiecką i w momencie przechodzenia frontu. Od czterdziestego piątego roku mamy troszeczkę inny charakter y, tego, co tu się działo. Ja, proszę Państwa, y, oddałem do druku, jeszcze chyba nie wyszedł ten referat w tamtym roku, w, w Warszawie, tutaj Państwu prawdopodobnie, może tam w dwóch zdaniach tylko o tym wspomniałem, o zwalczaniu U P A na Pogórzu Przemyskim jako element przynależności Polski po, do Polski terenów po prawej stronie Sanu. Proszę Państwa, o co mianowicie chodzi? Ja kiedyś Państwu mówiłem, że zadawałem sobie pytanie, jakim, w cudzysłowie, cudem przez trzy lata na tym skrawku Rzeczypospolitej jednostki wojskowe frontowe, nawet które nie były przystosowane do działań przeciwpartyzanckich, bo też się tym sugerowałem, nie były w stanie zwalczyć zwartych oddziałów U P A, które swobodnie funkcjonowały, yy, powiedzmy dziesięć kilometrów miały swoje duże bazy od Przemyśla, yy, Bircza, tamte tereny. Przecież, yy, proszę Państwa, biorąc pod uwagę działania przeciwpartyzanckie przeciw, yy, przeciwko polskiemu podziemiu niepodległościowemu, na olbrzymim terenie Polski bardzo szybko sobie poradzono. czterdziesty szósty rok to już były resztki, proszę Państwa, tych oddziałów. I tutaj, proszę Państwa, króciutko sięgnę do genezy. Przypomnijmy sobie to, że w czterdziestym czwartym roku Chruszczow żądał, zanim jeszcze doszło do porozumienia z P K W N w sprawie granic, żeby Chełmszczyzna, ziemia jarosławska, Przemyśl przynależały do Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Stalin, proszę Państwa, na to się nie zgadza. Oczywiście podpisano to porozumienie, ale czy problem granic w ten sposób znikł z, z areny, yy, z agendy? Absolutnie nie, proszę Państwa. Jeszcze w sierpniu czterdziestego piątego roku w Moskwie na konferencji z przywódcami Związku Radzieckiego Polacy, proszę Państwa, wystosowali, Polacy wystosowali memorandum, żeby odzyskać tereny, które Borysław i całą linię kolejową z Chylowem.
Zostało to odrzucone i proszę Państwa, w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jedynie co się Polakom udało, że tereny Halicza, tych Bieszczad, tego rogu Bieszczad, yy, Stalin się zgodził, żeby sobie Polacy wzięli. To wtedy dopiero żeśmy dostali ten róg. Yy, Ja nie mówię o Ustrzykach yy, Dolnych, żeby była jasność. Proszę Państwa, kolejna rzecz. siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Warszawie ponownie Polacy złożyli Rosjanom, żeby trzy kilometry od Chyrowa, żeby po prostu na wschód, żeby ta granica, proszę Państwa, przebiegała. To wtedy w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Rosjanie jedynie zgodzili się, żeby kilkanaście wiosek przy, wróciło do Polski, czyli wróciła Medyka, wróciły Siedliska, Kwaszemina i tam parę innych. Oczywiście to wróciło dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, bo fizycznie nie można było przeprowadzić, bo te tereny były zajęte przez U P A. Proszę Państwa, dlaczego o tym mówię? Ponieważ w tym czasie te tereny, w tym czasie pierwszym sekretarzem Komunistycznej Partii Ukrainy był Chruszczow, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym już żądał, że Krym ma być ukraiński i tak jak Państwu mówiłem, te ziemie, czyli te ziemie, które zajęli Sowieci w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do Sanu, mają wrócić do Związku Radzieckiego. I proszę Państwa, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co się zaczyna dziać od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na tym terenie, w świetle meldunków Wojska Polskiego, w świetle meldunków milicji, mnóstwa zdarzeń, proszę Państwa, wypuszczania yy, pojmanych banderowców. Śmiem twierdzić i postawiłem taką tezę, którą udowadniam, że te tereny tak naprawdę Chruszczow kontrolował przez służby specjalne oddziały U P A, w jakim stopniu nie jest wiadome, ale proszę Państwa, na bardzo wysokim szczeblu, bo Jarosław Hamiwka, który był szef referentem gospodarczym nadrejonu, który ujawnił się dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, dopiero od tego momentu Wojsko Polskie zaczęło skutecznie działać, bo nic nie wiedzieli. Czyli proszę zwrócić uwagę, na tym terenie wywiad wojskowy i wywiad, czyli Urząd Bezpieczeństwa, kompletnie przez dwa lata nie zbudowali na tym skrawku aparatu yy, wywiadu.
Czyli ktoś nie chciał. Na tym terenie duża część oficerów dowodzących jednostkami frontowymi to byli Rosjanie. Dlaczego była tak znikoma skuteczność? Moim zdaniem, proszę Państwa, była tak znikoma skuteczność, ponieważ chruszczowowo-komunistom kijowskim zależało na utrzymaniu destabilizacji na tym terenie poprzez swoją agenturę, bo ten wspomniany Haniwka od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku był, a pochodził z, spod Birczy, jego ojciec był popem w, w niedalekiej Łomnej, był agentem N K W D. Proszę Państwa, i teraz, żeby przejść jeszcze do meritum, dokumenty, które, nie wiem, chyba przypadkiem opublikował yy, Wiatrowycz, yy, ponieważ dał do zbioru otwartego, yy, proszę Państwa, okazuje się, że mamy dokument, który tutaj zamieściłem, który Artek Brożyniak znalazł, yy, proszę Państwa, który pokazuje, że dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Rosjanie, Ukrai- Ukraińcy, Sowieccy mieli tak dokładne dane co do jednej osoby w każdej sotni na terenie państwa polskiego. Czyli trzy miesiące wcześniej niż Polacy w ogóle podczas operacji Wisła wzięli, podjęli, powzięli te dane. O czym to świadczy? O tym świadczy, że w pełni kontrolowali ten obszar. I Chruszczow, proszę Państwa, był pierwszym sekretarzem w Kijowie do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Czyli przez ten cały okres trwał, trwał proces destabilizacji tego terenu. Ja, proszę Państwa, w jednym z tekstów, które gdzieś tam opublikowałem, w bardzo dużym tekst, tekście, przeanalizowałem bardzo dokładnie cztery miesiące od stycznia do kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku wszystkie akcje U P A na tym terenie. Najmniejszy zajścia, napad i tak dalej. Co się okazało? dwadzieścia pięć procent akcji było przeprowadzonych do pięciu kilometrów od strażnic sowieckich. Przez, proszę Państwa, trzy lata, kiedy te strażnice na tym terenie były. Czyli to pokazuje, proszę Państwa, wprost, o co chodziło na tym terenie. I żeby przejść do, proszę Państwa, bardziej meritum, proszę Państwa, stawiam tezę, że to, co się działo na tym terenie od czterdziestego piątego do czterdziestego siódmego roku, było kontrolowane i celowo destabilizowany był teren. Celowo, proszę Państwa, starano się utrzymać, doprowadzić do tego, żeby na tym obszarze Po prostu Polacy nie mogli nie udowodnić Polakom, że nie są w stanie kontrolować tego terenu, czyli ma wkroczyć armia radziecka i zająć ten teren do Sarnu. I proszę Państwa, u, y, dwa lata temu w takim niszowym, y, można powiedzieć, periodyku Rocznik Ruskiej Bursy, to jest rocznik Łemków w Polsce, taki naukowy, profesor Zięba też doszedł do takiego, proszę Państwa, wniosku, jak ja doszedłem wcześniej. W tym, proszę Państwa, kontekście cały problem dotyczący pomnika w Birczy, obrony Birczy, o której tutaj pan Brożyniak mówił, stawia sytuację w zupełnie innym świetle. To znaczy, gdyby Polacy nie utrzymali Birczy, te tereny dzisiaj nie należałyby do państwa polskiego. I ja to, proszę Państwa, z pełną odpowiedzialnością po prostu tą tezę stawiam. Oczywiście na, trzeba jeszcze popracować, yy, na, żeby ją udowodnić, ale proszę Państwa, jestem tutaj przekonany. I teraz to, o czym zacząłem mówić, proszę Państwa. Polityka, która jest nakierowana na niszczenie pomników, albo, ale na tym terenie Wojska Polskiego, milicji, ale też, proszę Państwa, polityka państwa polskiego, która jest inicjowana przez Związek Ukraińców w Polsce, która ma na celu wymazywanie Wojska Polskiego z tej przestrzeni. Proszę Państwa, wszystko pokazuje, wszystkie pisma działania i tu o zgrozo I P N-u też pokazują, że Wojsko Polskie i milicjantów ukazuje się jako morderców, pacyfikatorów tych ziem. Pokazuje się ich, że tak naprawdę U P A powstało tylko, by, żeby bronić ludność tych miejscowości przed Wojskiem Polskim, które pacyfikowało, mordowało i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, i teraz sam pomnik, proszę Państwa, w Birczy. W związku z wejściem ustawy o, proszę Państwa, o zakazie propagowania komunizmu lub innego ustroju totalitarnego i tak dalej, Rada Gminy w Birczy była zmuszona zapytać się I P N-u yy, odnośnie treści tablicy. Już kilka lat wcześniej z tablicy sami usunęli K, K B W. Więc tam tylko byli milicjanci, żołnierze Wojska Polskiego i W O P. Proszę Państwa, w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku, rok temu, I P N napisał olbrzymi elaborat, w którym stwierdził, nie będę Państwu czytał, że Ludowe Wojsko Polsko, Polskie było ludowe, w cudzysłowie, bo wtedy jeszcze nie było w nomenklaturze ludowego, tylko było Wojsko Polskie, że Wojsko Polskie było elementem ucisku w rękach partii przeciwko społeczeństwu polskiemu, więc należy go wymazać z przestrzeni publicznej. Proszę Państwa, Wojsko Polskie. I teraz proszę zwrócić uwagę, proszę Państwa, że poszło za tym całe, cała wykładnia, można powiedzieć, prawna I P N. Zresztą sam I P N zaproponował w Warszawie, pan Siwek, taką treść. Pamięci obrońców Birczy i okolicznych miejscowości poległych w walkach z oddziałami zbrodniczych formacji O N U P A w latach czterdzieści cztery czterdzieści siedem społeczeństwo gminy Bircza. Ani słowem kto bronił Birczy. Ani słowem nie ma kto. Proszę Państwa, i teraz proszę zwrócić uwagę. W treści yy, można powiedzieć, że yy, proszę Państwa, słowo żołnierze Pols- Wojska Polskiego i milicjanci jest problemem do dzisiaj postępowania sądowego, administracyjnego władz Urzędu Gminy w Birczy z Urzędem Wojewódzkim i wojewodą, który reprezentuje. Proszę Państwa, ja zwróciłem prezesowi I P N-u uwagę na to, dokładnie można powiedzieć pięć miesięcy, no cztery miesiące temu, do dzisiaj nie mam odpowiedzi, że ich orzecznictwo jest zupełnie rozbieżne. W czym, proszę Państwa, jest rozbieżne? Proszę Państwa, coś Państwu przeczytam, opinia I P N-u i zaraz powiem dlaczego. Uczestnictwo w działaniach zbrojnych przeciwko Niemcom było zgodnie z oczekiwaniami większości zwykłych żołnierzy drugiej Armii Wojska Polskiego. Natomiast jako zwyczajni żołnierze nie mieli oni wpływu ani na oblicze polityczne tych jednostek, ani na kształt prowadzonej przez aparat polityczno-wychowawczy indoktrynacji, a w końcu na sposób wykorzystania ich walk z Niemcami w propagandzie komunistów i w polityce międzynarodowej Związku Sowieckiego. W związku z powyższym, gdyby samorządom zależało na upamiętnieniu W nazwach ulic tych jednostek możliwa jest za pomocą nowej uchwały zmiana nazwy na następujący wariant. Żołnierze drugiej Armii Wojska Polskiego, żołnierzy yy, yy, drugiej Armii, czy generalnie w różnych formach, czyli żołnierze. I proszę Państwa, o co tu chodzi? Jeżeli upamiętniamy walki z Niemcami, możemy pisać, że walczyli żołnierze Wojska Polskiego. Ci sami żołnierze, w tych samych mundurach, pod tym samym dowództwem, jeżeli walczyli z U P A, już nie możemy pisać, że to żołnierze Wojska Polskiego, bo to byli członkowie totalitarnego systemu. Mało tego, przecież dzisiaj jak Wojsko Polskie się nazywa? Wojsko Polskie. Czyli, proszę Państwa, przenosimy Wojsko Polskie w czterdziestym piątym, szóstym, siódmym roku było elementem totalitaryzmu. Dzisiaj ta sama nazwa już nie jest elementem totalitaryzmu. Mało tego, każdy, kto służył w Wojsku Polskim od czterdziestego czwartego, trzeciego nawet roku, był częścią systemu totalitarnego, jeżeli będzie, byśmy sięgali głęboko do wykładni I P N. Proszę Państwa, kompletny, już zaraz kończę, obłęd. Po prostu chcę Państwu powiedzieć, że ja w tym artykule zawrę całą dokumentację, którą tutaj nie chcę Państwu zanudzać. Dlaczego? Proszę Państwa, do tej pory całą dokumentację związaną z tym problemem zna tylko kilka osób. W Urzędzie Gminy jest dwóch, trzech historyków. Społeczeństwo w ogóle nie, nie wie, co się dzieje. W ogóle jakby ten obszar nie jest zaznajomiony. I proszę Państwa, na koniec jeszcze jedna rzecz, bo yy, yy, może dwie rzeczy. Proszę Państwa, proszę pamiętać, że pan prezes dzisiaj mówił o nazwie Bircza na pomniku. Proszę Państwa, jak to się stało, że na pomniku Nieznanego Żołnierza po dwudziestu czterech godzinach funkcjonowania napisu napis zniknął? Na razie w przestrzeni publicznej występuje informacja, że Wiatrowicz na Facebooku napisał, co napisał, że tam N K W dziści walczyli i po dwudziestu czterech godzinach to zniknęło. Proszę Państwa, my nie wiemy, a jestem pewny, że była albo nota dyplomatyczna do kancelarii premiera albo prezydenta w tej sprawie. Bo nikt po notce na Facebooku po prostu nie przewraca y, najważniejszego miejsca, y, które symbolizuje walkę Polaków. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka. Proszę pamiętać o tym, że zaraz po usunięciu tego pomnika Paweł Smoleński w Gazecie Wyborczej, proszę Państwa, y, napisał, że W zbiorowej, iż leżący w zbiorowej mogile pod Birczą partyzanci U P A nie zginęli w walce, jeńcy zostali zatłuczeni na śmierć lub rozstrzelani metodą N K W D, kula w potylicę jak w Katyniu przez Polaków. Kiedy, proszę Państwa, dziesięć lat wcześniej prokuratura I P N-u umorzyła śledztwo w tej sprawie, bo udowodniono, że nie było żadnego mordu. Kiedyś Artek Brożyniak o tym mówił i, i, i proszę Państwa, to jest dalej powtarzane. Mało tego, chcę Państwu powiedzieć, że Sławomir Cenckiewicz, a za nim y, po prostu pochodzący z Opola, y, proszę Państwa, y, jego y, kolega Karbowiak, proszę Państwa, nie będę czytał, bo już nie ma czasu, w tym samym, proszę Państwa, w tym samym tonie, to, proszę Państwa, co napisał Cenckiewicz. Walki z U P A prowadziły jednostki komunistyczne, którymi dowodzili sowieccy oficerowie oddelegowani z Armii Czerwonej. Proszę Państwa, byli, ale na przykład podczas trzeciego ataku na Birczę dowodził, w, tej, w tym momencie był na urlopie, ale proszę Państwa, Polak, polski oficer, jego zastępcą był Rosjanin. Proszę Państwa, Cenckiewicz pisze, o tyle nie może być mowy o tym, że spontanicznie utworzyli oni zalążki polskiej władzy i wojska w celu obrony Birczy przed Ukraińcami, czyli domniemanie, że to po prostu była komunistyczna agentura. Proszę Państwa, yy, powiem, yy, i już tylko tak patrzę, yy, Karbowiak jest. Proszę Państwa, co napisał yy, Karbowiak? Proszę Państwa, oddziały Wojska Polskiego i Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego walczyły z partyzantami U P A, kierując w ten sposób narrację na konflikt. On kierował na konflikt z komunistycznego Wojska Polskiego z antykomunistyczną partyzantką U P A. Proszę Państwa, cały artykuł ma taki wydźwięk, że komunistyczne Wojsko Polskie walczyło z antykomunistyczną partyzantką U P A, czyli czytaj tak jak A K. I proszę Państwa, cały tekst jest, ma taką narrację. Co ciekawe, należy przypomnieć, że proszę Państwa, zaraz po tym nie wytrzymał profesor Rezner, który był szefem Komisji do spraw, proszę Państwa, dialogu polsko-ukraińskiego historyków i zrezygnował siedemnastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku, gdzie powiedział, że zamiast zajmować się problemami trudnej historii, ciągle debatują o przypadkach jej fałszowania czy też wypaczania. I proszę Państwa, już na koniec chciałem Państwu jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Oczywiście Proszę Państwa, zapominamy i to jest kolejna wielka plama, biała plama na tym terenie. Proszę Państwa, im bardziej się zajmuję z Artkiem, bo bardzo blisko współpracujemy tym terenem, tym więcej jest obszarów do badania, a nie ma kto badać. Ostatnio jednemu historykowi, który chciał pisać doktorat, yy, dałem parę propozycji, on mówi nie, bo to mnie uleją, nie przejdzie i tak dalej. Proszę Państwa, biała plama, która staje się wyzwaniem i my nie damy rady. Proszę Państwa, siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pod Dynowem doszło do wielkiej bitwy oddziałów N K W D z oddziałami Polskiej Samoobrony, Milicji Obywatelskiej i oddziałem ze zgrupowania Lwowskiego Warta. Bitwa trwała kilka godzin, ponieważ yy, myśleli, że atakują oddziały U P A.
Mojego przyjaciela
Milicjanci zawiadomili Wojsko Polskie w Sanoku i w Rzeszowie, żeby przyszło na pomoc. Proszę Państwa, chyba osiem godzin trwała walka, tam z tego co wiem, oddziały Warty, później było kilka Virtuti Militari za tą walkę, kompletnie nieznana walka. Proszę Państwa, to jest ten teren.
Ale ofiary znane, że dużo młodych ludzi zginęło.
Tak, tak. I proszę Państwa, jakie były konsekwencje tej walki? N K W D na drugi dzień po, po prostu aresztowało dwieście osiemdziesiąt dwóch obrońców. Kilkadziesiąt wywieziono do Związku Radzieckiego. Proszę Państwa, co to pokazuje? Już kończę. To pokazuje jedno, że na tym terenie nie było, po pierwsze, ani jednego starcia Wojska Polskiego, nawet jeżeli mu dodamy ludowe w cudzysłowie, z oddziałami polskiego podziemia. Ani jednego starcia. Dwa. Milicja Obywatelska w pełni współpracowała z Wojskiem Polskim. Trzy. Yy, Wojsko Polskie i milicjanci się tolerowali, a jak w Słonnym w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku od, od, okrążyli żołnierze dziewiątej Dywizji oddział Pirata, to się dogadali, że oni ich nie widzą, niech idą do domu i nie ma walki. Proszę Państwa, walka na tym terenie trwała o przynależność do Polski tych ziem, do Sanu. I wy, e, e, Chruszczow, w cudzysłowie, wykorzystywał U P A, i tu trzeba badać ten wątek, do tego, żeby zdestalinizować tak ten teren, żeby weszły tam oddziały sowieckie. Dlatego pomnik w Birczy ma symbol nie tylko obrony ludności polskiej i Polski na tym terenie, ale przynależności tych ziem do Polski. Dlatego kwestia Birczy i napisu na, Birczy, na pomniku w Birczy i kwestia Birczy na pomniku Nieznanego Żołnierza ma zupełnie inną rangę i powiem Państwu, że po prostu to, co powiedziałem na samym początku, że po czterdziestym piątym roku na terenach, które obecnie należą do Polski, walka z U P A miała zupełnie inny charakter niż walka do czterdziestego piątego roku, kiedy byliśmy częścią Wielkich Kresów, gdzie nie było granic. Dziękuję bardzo.
Panie profesorze, jeszcze sekundeczkę. Ja bym chciał dwa słowa powiedzieć. Jeżeli chodzi o tego pana doktora Cenckiewicza, no ja uważam, że jemu bardzo dobrze Bolek wyszedł i on powinien się tylko tym Bolkiem zająć, prawda? A po co się on pcha w kres już któryś kolei raz zabiera głos i na temat, na którym się nie zna.
Kompletnie się nie znam.
To jest jedna sprawa. Chciałem zabrać głos również w sprawie tego pana Karbowiaka. Nie wiem, czy pan wie, ale pan Karbowiak był kiedyś wiceprezydentem miasta Opola. Tak, tak. Ja pamiętam, kiedyś była taka konferencja w Opolu, gdzie przyjechał profesor Partasz. Chociaż ja mu mówiłem, żeby uważał, bo on go zaatakuje, ten Karbowiak. No i tak się stało. No i ja mu wtedy wyrwałem ten mikrofon i powiedziałem, proszę pana, pan jest prezydentem polskiego miasta i pan powinien prowadzić polską politykę, a nie ukraińską. Jeżeli pan chce politykę ukraińską prowadzić, to proszę wybrać się na Ukrainę. To tyle. Ja panu bardzo dziękuję, panie profesorze.